Tylko wlazłem i już coś znalazłem. <laughs> Ciekawe, co to za grzyb. Bo pierwszy raz takiego spotykam. Może to szatan jaki. <laughs> O, patrz, to nie szatan. <laughs> To prawdziwek.
O kur...
Ale jazda. Trzeba było od razu tu wejść.
No.
O, ten to ładny. Pewnie, że tak. Już obskrobany. Zobacz, jaki ładny. Ładnie wygląda. Może gdzieś tu jeszcze jeden rośnie. Zazwyczaj ich rosną stadami. Tu może być ciekawie, powiem ci. Można pochodzić, popatrzeć. Ale czy jedna sztuka coś tutaj zmieni? Ale tak fajnie, ty wchodzisz do lasu, od razu prawdziwek. Już masz, wiesz, jakieś tam marzenia, pełne koszyki. <laughs> Wszystkiego i w ogóle. No tego, czego nikt nie zbiera. Już takie dobre grzyby. To co to za grzyb? <laughs> To pewnie rydz. <laughs> No na pewno rydz. Patrz, jakieś krzaki wlazłeś. Wychodzimy stąd, Jarek. Co do tamtych grzybów, to ja nie zbieram, bo one mi po prostu nie smakują. Już myślałem, że koźlak, a to jakiś tasiemiec. Już mi się mieni, wszędzie czapki grzybów widzę.
Tak jest.
Myślałem, że to pieczarki leśne. Zobacz, o, trafiłem coś tutaj. <laughs> 4 sztuki poszły, pa. Jest coś, jest jedna sztuka. O, patrz, wyciągamy. Czekaj, o, jest następna. O, takie grzyby to ja lubię zbierać, o. Raz, dwa, trzy. Przykrywam, żeby cię w internecie, Jarek, nie zjechali. O. Patrz, tutaj razem z tym wyrwałem. No to przez mech. Tutaj sporo go jest. I tutaj jeszcze jedna sztuka. O, patrz, cała rodzina. O. Bo tak co chwilę na jakimś drzewie było, to człowiek by wiedział, co ma robić, a nie tak o, wiesz. Nie ma i nie ma, nie ma i nie ma. Tutaj to na pewno nic nie ma. Ty zobacz, tędy leciałem. O, i tego grzyba ominąłem. On tutaj też rośnie. O, widzisz? Tylko się zatrzymałem na chwilę i jakieś sztuki się pokazały. Pokaż, żeby koszyka nie zapomnieć, bo tutaj widzę, chyba jest potencjał. Patrz, następny. <laughs> Ten to nawet taki ciut większy, zobacz, o. Podoba mi się to, o. O.
Widzę, że tu trzeba się rozejrzeć. Tutaj to ta. Przejdziemy się. Zobaczymy, może coś jeszcze będzie. Dobra. Trzeba to ogarnąć. Nic tu nie ma więcej? Weź się rozejrzyj. Masz młode oczy. <laughs> Popatrz, już bym minął, nie? O, zobacz, o, jest następny. O, po. Wysypisko, pa, i tu pa, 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 pa. O, można coś trafić, jakiegoś podgrzybka w majonezie. A tu widzę chyba kolejnego tam leży, czekaj. Czekaj, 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 bo nie widziałem. Może to szyszka jakaś. No, chyba to szyszka. Nie, nie ten, nie ten, spokojnie, tutaj tak wyglądało, że coś tu coś jest. Ale chyba tylko zmyliło moją czujność. O, tu widzę, tutaj nikogo nie było, albo ktoś był i ominął taką miejscóweczkę, że hej. Dobra, patrz, przy nodze tutaj dreptałem przed chwilą. O, gniazdo tych <laughs> podgrzybków trafiłem. No i dobra, o patrz. Ile tutaj ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Powiedzmy, że 12. Patrz, patrz, patrz. Tutaj opieńki, tak? A tutaj dwa podgrzybki, pa, o. Dwa braciszki sobie rosną. O, wyłaź, mówię szybko. O, i już cię mam, patrz, już jesteś u mnie w koszyku. Pa, nic się nie martw, twoi koledzy już tutaj są. O, hyc. Hyc. Oj, dawaj tutaj, o, koszyk się zapełnia, pa. Kosa większa od tych grzybów. Ale to nic. Ważne, że coś się trafia, ty. Trafiłem na dobrą miejscówkę chyba. Tutaj chyba nikogo nie było. O. No tak, teraz trzeba się tu rozejrzeć, o. Tylko że tu sosna, tu brzuska i teraz jak tu trafić? Jak trafić w te gniazdo znowu? Od razu mów, że 50 sztuk. Tutaj, w opisie. Nie wiadomo, może dziś jeszcze jakieś rosną. Gałgan tutaj rośnie, pa. I go nikt nie zobaczył. <laughs> Pa, krzak podniósł, ty, normalnie. Cały, zobacz. O. <laughs> Stara sztuka, <laughs> ale jedna z większych. Nie zastanawiam się, biorę do domu. O, jeszcze zdrowy w dodatku, pa, widziałaś? Dawaj go tu, o. Tutaj niech sobie rośnie. <laughs> <laughs> Ja cię kręcę. I to takie duże sztuki tutaj raz. Po następny jest. Idziemy po następnego. Rozejrzyj się, Jarek, może coś jeszcze znajdziesz. Wy widzicie go? Ja go widzę. Idę do niego. A wy? O, jest co tu zbierać. Zobacz, jaka ładna nóżka. Duża. O, zobacz. Wykręcamy go. Można wycinać, można wykręcać. Nie ma na to reguły. Powiem ci, tak szczerze mówiąc. O. Ważne, że coś się znajduje. Czemu ja tu wcześniej nie przyszedłem? <laughs> Cały dzień straciłem na łażenie, ale w sumie dobre i to. Czekaj, może gdzie jeszcze tu jakiś rośnie. Tu jeden rósł i drugi, to i... O, patrz. Coś mi się wydaje, że to może być to. Albo to purchawa, albo podgrzybek. Zaraz zobaczymy, wyciągniemy. Coś taki trzonek ten nie bardzo. No, to nie jest. Ej, no, z powrotem go wsadź, niech se rośnie. Jak coś, to nas tu nie było.
No.
Tu też jakiś, o, co to za owad? To może być podgrzybek, bo ta. To jest podgrzybek, to oficjalnie jest potwierdzone, że to jest podgrzybek. O, i można go tutaj, o. Dobrze jest, dobra. I tu chyba widziałem kolejnego. Nie chcę was oszukiwać, ale... A jest, patrz, rośnie. Rośnie, pa, jaki słowiański przykuc. O, i to nawet bym się nie spodziewał, że on tu rośnie. Mały, ale jest. O. Trzeba było tu od razu przyjechać. O. Hyc. I do koszyka. <laughs> Myślę, rozejrzę się, zobaczę. I tak patrzę, patrzę. I obczaiłem gościa, pa. Idziemy, idziemy. Mów, kiedy go dojrzysz, bo ja go już widzę. O, jak pięść. O, takim byś rzucił w kogoś, to <laughs> można kogoś zabić. Normalnie. O, patrz. O, ten to sprawa, on taki, powiem ci, już trochę czasu tutaj rośnie on. Długo się zastanawiał. O, już taki suchy, ale jest jeszcze, powiem ci, dobry. Ja go polecam. Czasem tak jest. Trafisz, chodzisz cały czas po lesie i trafisz na miejscówkę, a tu jeden za drugim wyłazi. Masakra. Czy wiesz, ja się tam cieszę. Oglądaj się, może coś zobaczysz, bo ja już widzę. Po. O. O, czekaj, bo mi koszyk spadł, patrz. Jedna sztuka tutaj rośnie. Tak. O. O, wyjdzie czy nie wyjdzie? Muszę go tak wyciągnąć, bo głęboko siedział. Tutaj rośnie druga.
O, bardzo ładna sztuka. Ten tu taki sporawy, ładny. Tu obok trzecia. Kolejne gniazdo. <laughs> Kolejne gniazdo. Popatrz na to. O, dobra. Tu już widzę, chyba jest kolejny. Czekaj. Gdzieś tu widziałem asa. O, pa. Potrójne uderzenie. Zobacz, o, coś tam się urwało. Trzy sztuki kolejne. Uwaga. Oj, dobra, wychodzimy do koszyka. Zapraszamy, kolegę też. <laughs> O, następny, chodź tutaj. O, mistrzu, wyłaź. O, jest następny. Już nie wiem, przestałem liczyć po 10, nie? Nie no, żartuję. Chodźcie dalej tutaj. Jest, rośnie kolejny. Też bardzo ładny as. O. Także coś tutaj rośnie. I żeby nie przydeptać, bo tu jeszcze patrz, też jest kolejny. Bardzo ładny. O. Dobre gniazdo. Tu też coś rośnie. <laughs> Możecie popatrzeć śmiało. I jeszcze widzę tu pod krzaczkiem, czekaj. O, pa. Jeszcze tutaj rośnie. O, następny, o. I to mi się podoba. I to są te lasy, gdzie warto szukać kilku sztuk naraz. Nie nachodzi się człowiek. A to wiesz, kombinujesz, szukasz, ale każdy ma swoje miejsce. Ja już wiem, gdzie mam chodzić teraz, jak przyjadę tu drugi raz. Czekaj, czekaj. Rozglądam się, bo chyba coś jeszcze widziałem. Nie chcę was tutaj w błąd wprowadzać. Ale dobra, idę obrobić jeszcze o te sztuki. I zaraz zobaczymy. W każdym razie posypało nam się tutaj bardzo ładne sztuki. Dobra, kroimy. W tych pieńkach można coś szukać. Czekaj, bo jakiś strzyżak mi tu poleciał. Chodź tu. Przy takich pieńkach można coś szukać. Może coś być. Tylko zazwyczaj są wywrócone w drugą stronę, nie? Ale to my obejdziemy. O, i zobacz. Patrz pan, co tu rośnie. <laughs> Myślałem najpierw, że to kurki. Nie no, żartuję. Bo myślałem, że to szatan jakiś na początku. Ale to jest, wygląda mi na koźlaka. No, to koźlak jest. Tylko że już chyba już trochę przyżarty. No nie, może być. Nie, nie jest różowy, to tak w kamerze wygląda. Biorę go. A może być i... Jarek, sprawdź.
Nie, nie jest gorzki. Chyba. Chyba, że smak straciłem. <clears throat> Czego coś jasno. Na koniec filmu żeś zrobił. Dopiero ekran. Nie zauważył cały czas pod słońce. Także jeśli chodzi o grzybki, to dzisiaj trochę nazbieraliśmy. Niedużo, ale długo też nas tutaj nie było. Także nie ma co wymagać. Idziemy do auta. Fajnie, że byliście. Komentujcie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich komentujących. <clears throat> No co, no muszę kończyć, bo normalnie bym jeszcze połaził po lesie, ale mam do roboty. Wiesz, o co chodzi. Trzeba zwijać żagle. Ma się obowiązki, to tak jest. No to co? Jak coś znajdę, to jeszcze wam puszczę. Jak nie, to do następnego. Trzymajcie się. Hej.
Przedstawiciel twojego gatunku.